Pokój, dobro. Przepraszam, że trochę taki zmęczony jestem, ale dzisiaj cały dzień, oczywiście kolejny dzień <laughs> ze studentami w Beskidach. Ja trochę przeczołgali. Dzisiaj taki może trochę motywacyjny ten offtopic. Niektórzy z Was pytają, może z takim też zadziwieniem, że też się ojcu jeszcze chce, jak ja to robię, prawda, że ja mimo wszystko ciągle robię. No właśnie, skąd brać motywację do działania? Troszkę Wam opowiem o sobie. Pierwsza sprawa, no oczywiście to jest łaska Boża, tak? Żyjesz w łasce Bożej, to Bóg Cię też wspiera. I to jest pewien grunt działania. Pan Bóg daje wsparcie do realizacji powołania, do realizacji zadań, które On nam daje. Czyli innymi słowy, ja wierzę w to, że realizując swoje powołanie, realizując te zadania, które Bóg mi daje, po pierwsze się w pełni rozwijam na miarę swoich możliwości. Po drugie, moje możliwości są <laughs> przekraczane przez łaskę Bożą. Po trzecie, jest to najlepszy sposób do rozwoju właśnie siebie i do bycia szczęśliwym. <laughs> Bo Bóg jak daje zadanie, to chce, żebyśmy przez te zadania też, rozwijając siebie, sami byli szczęśliwi. Tak się realizuje swoje powołanie. Ale motywację biorę skąd jeszcze? Bo wiecie, czasami tak człowiek patrzy dookoła i zastanawia się po prostu, czy warto. Inni żyją inaczej. Ja już nie mówię, żeby nie przeszkadzali, żeby nie pomagali, ale żeby przynajmniej nie przeszkadzali. I może się okazać, że w jakichś swoich zakładach pracy, w których jesteście, w swoich środowiskach, rodzinach, ludzie żyją innymi ideałami, coś innego jest dla nich ważne, istotne i po prostu w pewnym momencie człowiek czuje się, jakby sam został na polu chwały, polu walki. I to nie jest proste i to jest czasami bardzo demotywujące. Czy ja przypadkiem nie zostałem sam jako ten jeden ze sprawiedliwych? Chcę ci powiedzieć, abyś robił swoje. Dlatego, że właśnie ciebie Pan Bóg stawia w tym miejscu, właśnie ciebie Pan Bóg powołuje do pewnych spraw, daje ci takie, a nie inne rozumienie i umiejętności właśnie w tym, a nie innym środowisku. Kiedyś usłyszałem coś takiego, wiesz, ty bądź sobą, ty rób swoje w tym miejscu, gdzie Pan Bóg postawi, a resztę jemu zostaw. I może się czasami wydawać, że my jesteśmy w takim średnim położeniu, że chcielibyśmy więcej zdziałać. A Pan Bóg mówi, bądź sobą. I to jest chyba ważne, abyś właśnie był sobą, abyś była sobą tu, gdzie pracujesz, tu, gdzie jest twoja rodzina. Rób, co możesz, resztę zostaw Panu Bogu, bo właśnie Pan Bóg cię powołuje do tego, abyś w tym miejscu realizował Jego wolę, był szczęśliwy, rozwijał się.
I to jest troszeczkę jak z tymi talentami biblijnymi. Wiecie, no Pan Bóg daje nam różne talenty, czasami komuś daje więcej, komuś daje mniej, na miarę jego możliwości, ale nikomu nie daje zero. Chcę, żebyśmy to pomnażali, żebyśmy po prostu szli w ten czasami trud, radość, przywilej kroczenia Bożymi drogami. Do tego cię zachęcam, abyś nie zakopywał tego, co Bóg ci daje, ale po prostu wiedział, że kiedyś jak staniesz przed Bogiem, to Pan Bóg powie, ciebie zapyta, jak ty życie przeżyłeś, nie jak przeżył ktoś obok ciebie. Oczywiście On będzie rozumiał wszystkie konteksty twojego życia, pokaże ci je, ale przede wszystkim zapyta, jak ty przeżyłeś. Nie jak ktoś obok, nie jak twój sąsiad, twój pracodawca, może twoi najbliżsi. Jakie było twoje życie? No ja bym chciał to życie dobrze przeżyć i na te pytania też Bogu dobrze odpowiedzieć. Popełniam błędy i owszem, ale to, co mnie właśnie najbardziej motywuje do działania, do wypełniania woli Bożej, to jest taka odpowiedzialność przed Bogiem za własne życie, za swoje talenty, za to, kim jestem, do czego mnie Bóg powołuje. No, dzisiaj troszkę dłużej, bo ponad 4 minuty. <laughs> Pokój, dobro.